Cześć, a powiem Wam o kolejnym moim hobby, którym jest gra w karty. Namiętnie gramy w czarną mańkę. Gramy, bo do tej gry potrzebne są 4 osoby, więc gram ja, mój mąż, brat męża i żona brata. I pokrótce może przedstawię zasady tej gry. Trzeba grać, dawać do koloru, nie trzeba przebijać i zbieramy punkty karne. Karne są kiery, którymi gramy na końcu i każdy kier jest za jeden minusowy punkt. I oczywiście czarna mańka, czyli dama pik, która ma aż 5 minusowych punktów. Ale jest jeszcze taka zasada, że można zdobyć dodatkowe 5 punktów dodatkowych, znaczy dodatnich, jeżeli tą damę wyrzucimy w pierwszym sztychu lub utrzymamy ją do końca i rzucimy w ostatnim sztychu. Czyli w sumie możemy zdobyć, jedna osoba może zdobyć 18 punktów. Jeżeli się tak zdarzy, to jest jeszcze jedna kara, którą dodatkowo dostaje 5 ujemnych i wtedy maksymalnie zdobywa 23 ujemne punkty i jest to tak zwana pula. No nie zdarza się ona często, ale czasem właśnie przykre zdarzenie ma miejsce.
Cicho grał. Ty grałaś, ja grałem.
Pokałem.
Ja nie przyszłam, ja wyszłam. No w piki.
Dobrze, żeście nie grali treflem, bo taki tam miałem wyjście. O, widzę, co jest grane.
O Boże, to. Wstyd.
To pula?
Więc tak pokrótce opowiedziałam. Słuchajcie, i ta gra po prostu niesie takie emocje, takie wrażenia, że nieraz to nawet doprowadza do płaczu albo kłótni, bo akurat nasza czwórka uwielbia grać i po prostu jest tak zaangażowana, no przenosi wszystkie emocje na tą grę i nie ma tak, że nikomu nie zależy, tylko każdy chce wygrać.
Damo, ty wiedziałem, że...
Na gówno mi ta dwójka była treflowa.
No, pula.
Jakbym nie miał, to by było idealnie. Ale przeszło mi przez myśl. Właśnie wyjść dwójką i potem ściągnąć właśnie trefle.
Nie wiem, ty co?
I wtedy gram od razu kiera, nie?
Na tyle, na dziesiątki, no właściwie już na tysiące rozdań i tu nie wiem, czy się jakiś układ powtórzył.
Nie wiem, tak.
Ależ kurde no.
Bo zawsze albo się inaczej rozda.
Ale tyś ile miał pików? Same tylko góry, dwie, tak?
No.
No, uciekłby. Chyba żebyś biła rzeczywiście.
Nie, to ja bym biła, jakby jeden to musiała, ja będę mam zamek.
No jakby biła. Jakby widziała, że zasa spylam.
Jeszcze kierami gram, tak.
Byś ty miał trzy trefle, tak?
Czekaj. Trefle.
Wiadomo, my nie gramy hazardowo, więc nie gramy na kasę, ale gramy na punkty. I te punkty zbieramy, znaczy dodaje się te duże punkty, które zdobywamy po wygraniu. Jeżeli ktoś wygrywa ogólną rozgrywkę, to dostaje jeden duży, jeżeli przegrywa 4. I gramy do 50 takich właśnie dużych punktów. No i jeszcze na potwierdzenie tego, że ta gra naprawdę niesie wiele emocji, jest to i po prostu wciąga ta gra, że my potrafimy przegrać już, znaczy potrafimy przegrać całą noc sylwestrową i to nie jeden sylwester zdołaliśmy przegrać w tą grę, ale to nie jest tak, że siadamy i gramy, tylko oczywiście są przygotowania, my w pięknych kreacjach, makijaż, fryzury, szpile, dom wystrojony, balony, serpentyny. Oczywiście przygotowujemy coś dobrego, żeby w przerwie usiąść do kolacji, no i przerwa jest tylko na toast. W tym roku graliśmy do wpół do szóstej rano. Także życzę Wam, żebyście mieli takie pasje, może nie akurat karciane, ale inne, które po prostu odrywają nas od tej codzienności i właśnie możemy się spotkać w miłym towarzystwie. Podobało Ci się? Daj łapkę w górę. Jeśli chcesz być na bieżąco z nowymi filmami, subskrybuj mój kanał.